Ogólnie nie montuję tego odcinka ani nic, bo nie mam jak aktualnie. Mam ogólnie peceta brata, na którym myślę, że się da zrobić streama i shortsy i tyle. To jest full ogólnie. Komp nie przeżył. No, nie przeżył tego w żadnym stopniu, co nie, widzowie. Jest. Więc co? Ogólnie zapraszam na streamki, zapraszam na shortsy, trzy razy dziennie pewnie będą się pojawiać, dwa razy, nie wiem, zobaczymy. I co mogę wam powiedzieć? No, taka informacja dla wszystkich, żeby nie było. Czemu filmów nie ma? Filmy, które były teraz zaplanowane, pojawią się w momencie, gdy przyjdzie mi nowy komp, ale zanim przyjdzie mi nowy komp, to ogólnie minie z 2 miesiące, trzy. Jako myślę, że już na grudzień będę miał kompa już na pewno i dotrzymam wam słowa tego, więc wrócimy z potężniejszą petardą ogólnie, więc no, na pewno jakieś będzie 24H gdzieś, czy jakieś wyzwania, czy ogólnie kto zbuduje ładniejsze coś. Ogólnie o pieniądze, jakieś wyzwania ogólnie z serwerów będzie dużo, no, więc wyczekujcie, bo jest giga mocne, a też planuję jedną taką ważną rzecz. Projekt mam zrobiony, więc zobaczymy. No, więc to tyle. Trzymajcie się wszyscy, miłej niedzieli. Nara!